Cześć, witajcie na kanale cryptoamator. Ja mam na imię Filip i zapraszam na kolejny materiał z serii Miejsca Godne Uwagi. A w dzisiejszym odcinku szybki update moich poczynań na Womplay oraz coś, na co czekałem, czyli nowy sezon Wombat Dungeon Master i wyjaśnienie nowości, jakie tutaj zaszły w tej grze. Z tego miejsca przypominam też, że mój dzisiejszy materiał nie jest poradą inwestycyjną, a jedynie moim subiektywnym spojrzeniem na dany projekt. I jeśli Ci to odpowiada, drogi widzu, to łapka w górę i zaczynamy. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie zna Womplay, to zachęcam do zapoznania się z moimi poprzednimi filmami, gdzie dowiecie się, jak tutaj zacząć, jak działać i czym jest właśnie gra Wombat Dungeon Master. Jeśli chodzi o moje działania, to minęło tutaj ponad pięć tygodni. Tak jak wiecie, ja się skupiłem na zdobywaniu Wombucksów w kilku grach i otwieranie tych złotych skrzyni. Do tego czasu przez te pięć tygodni otworzyłem ponad dziesięć skrzyni, wyłowiłem tutaj kilka N F T-ków, ponad pięć dolarów w E O S-ie i kilka razy trafiłem też pięćdziesiąt tysięcy Wombucksów. Na chwilę obecną, jeśli chodzi tutaj o gry, troszeczkę zestopowałem, zdobyłem wszystkie możliwe punkty w Tasty yy, Tale. Gram jeszcze troszkę w Arnheim oraz tutaj w yy, Dinosaur Park, ale tak jak powiedziałem, zdecydowanie mniej. Czekam na jakieś nowe gry, żeby tutaj się pojawiły i wówczas będę sobie po prostu na nowo coś testował i sprawdzał. Tak jak powiedziałem, skoncentrowałem się na tych N F T-kach, no i w tej chwili obecnej mam ich tutaj zebranych dziewiętnaście. No nie są one tutaj widoczne, są to z różnych tutaj edycji, z różnych gier te N F T-ki. Ja już mam je umieszczone właśnie w grze Wombat Dungeon Master. No i jak wiecie, moi drodzy, właśnie wystartował nowy sezon, dokładnie dziewiątego lutego i potrwa on do dwudziestego trzeciego marca. Przejdziemy sobie teraz właśnie do tej strony i spróbuję pokrótce omówić, co tutaj trzeba zrobić, jakie zaszły zmiany, a troszeczkę tego jest. W pierwszej kolejności tutaj należy założyć i połączyć swoje konto Waxa. Jeśli takiego konta na swoim Wombacie jeszcze nie macie uaktual-, uaktywnionego, to tutaj w zakładce Settings, Keys and Accounts, w tym miejscu będziecie mieli napisane Add Wax Account i wówczas tutaj postępujecie zgodnie ze wskazówkami, jakie poprowadzi Was portfel. Wówczas jak będziecie mieli założonego, założone tego Waxa, te konto na Waxie, to do tej gry podłączamy się zarówno y, kontem E O S a, jak i Waxa, ponieważ można tutaj teraz stakować wszystkie y, N F T-ki zarówno właśnie z E O S-a, jak i z Waxa. Dodatkowo nagrody przyznawane w tym sezonie, bo tutaj mo-, będzie można łowić N F T-ki, o których zaraz też powiem, y, są właśnie na Waxie, dlatego musimy tutaj y, założyć te konto. Jeśli chodzi o pierwsze zmiany, jakie tutaj mamy, to mamy tutaj y, możliwość ulepszania swojego wombata, podnoszenia jego levelu. No i mamy tutaj sześć takich atrybutów, które możemy dodawać. Jak widzicie, ja już takie cztery atrybuty mam, ponieważ od tego dziewiątego lutego już gram i udało mi się tutaj złowić dwie paczki z N F T-kami. To były dwie standardowe paczki i w każdej z tych paczek właśnie były po dwa te przedmioty. I tutaj mamy do, y, nakrycia głowy, światła, y, ubranie, takie topy, plecaki, buty oraz narzędzia y, do kopania. I też tutaj przy każdym z tych N F T-ków, z tych, y, z tych dodatkowych atrybutów napisane jest tutaj, informuje nas, ile dostajemy dodatkowo i jakie bonusy. W przypadku światła dodaje, dostajemy tutaj moc wydobywczą, w przypadku tutaj tego ubrania dostajemy X P, w przypadku yy, digging tool, czyli tych urządzeń do kopania, też dostajemy mining power. W przypadku nakrycia głowy skraca nam się czas y, tego wombata, którego wysyłamy. Nie wiem, co, jak, co, co tutaj dają nam te plecaki oraz jeszcze nie wiem, co dają shoes, ale prawdopodobnie to będzie podobnie, czyli buty mogą nam dawać czas, będziemy szybciej pewnie chodzić, a tutaj torby mogą pewnie nam dawać X P-ki, pewnie to się o tym dowiemy. I tak jak powiedziałem, te N F T-ki można złowić yy, w grze, również można je kupić na właśnie Atomic Hubie, Atomic Hubie, na Marketplace'ie. No i tutaj mamy trzy rodzaje tych paczek. Mamy paczki standardowe, mamy paczki złote i mamy tutaj paczki, yy, nie pamiętam dokładnie, jak one się nazywają, zaraz sprawdzimy, jest standard. Sprawdzimy, jakie mamy najnowsze, to zobaczymy właśnie. I tutaj na tym Atomic Hubie można kupić zarówno całe paczki, jak i itemy poszczególne. Jeśli chodzi o paczki, no to mówię, mamy paczkę standardową, gdzie w środku są dwa N F T-ki. Mamy tutaj paczkę, chyba ona jest, jak się nazywa, srebrna. W środku mamy trzy N F T-ki, trzy przedmioty i mamy również paczki, y, tutaj promocyjne, ale są też paczki złote, w której znajdujemy w środku N F T-ków pięć. Dodatkowo paczki można zdobyć również, y, na ich, y, Twitterze. Organizują oni różne konkursy, giveawaye i przed startem samego, y, tego sezonu mieli tutaj bardzo dużo konkursów i sporo osób również, y, zostało nagrodzonych tymi paczkami. Wracając do naszej gry, Podwyższając level naszego y, wombata, no to tak jak tutaj y, powiedziałem wcześniej, możemy zwiększyć moc wydobywczą, możemy skrócić jego czas y, poru-, poruszania się, że tak powiem, na tych naszych tutaj biegach. Druga, kolejna ważna rzecz, to możemy teraz naszego wombata wysyłać na różne okresy, że tak powiem, czasu. Pięciominutowe dają nam multiplier razy sześć i pół, na godzinę jak wyślemy dwa i pół, na sześć godzin półtora, a jak wyślemy go na cały dzień, no to wówczas mamy po prostu razy jeden. Ja w tej chwili wyślę go na pięć minut i zobaczcie, tutaj mój zegar już troszeczkę jest mniejszy niż pięć minut, ponieważ właśnie ten mój wombat już ma jakiś level i skraca mi się czas właśnie tego, yy, tego runu, jak oni tutaj nazywają, czyli tego biegu. I teraz uwaga, po wysłaniu yy, właśnie takiego wombata od razu z góry wiemy, ile otrzymamy punktów. Za ten pięciominutowy bieg otrzymam zero przecinek trzy sześć pięć dziewięć punktu. I uwaga, punkty te trafiają tutaj na nasz główny balans raz na dobę. Dzieje się to o godzinie pierwszej polskiego czasu i wówczas klikamy sobie tą skrzynię i w tej skrzyni znajdują się właśnie wszystkie punkty, które zdobyliśmy podczas biegu. Jeśli wyślemy naszego wombata na tych biegów kilka krótkich czy kilkanaście, no to tutaj będziemy mieli sumę tych punktów. Oczywiście, jeśli wyślemy go na inne okresy czasowe, to te punkty tu się będą różniły. Natomiast powtórzę się, te punkty na nasze konto trafiają dopiero jak otworzymy tą skrzynię. Natomiast po każdym takim zakończonym biegu nasz wombat otrzymuje też punkty Experience, X P. I one po takim zakończonym biegu, za chwilę to zresztą Wam pokażę, trafiają one tutaj do, naszy-, na, do tego górnego tutaj paska, no i wówczas level naszego wombata też wzrasta. Jak widzicie, ja już mam piąty level i do tej pory w ciągu tych dziesięciu dni, niespełna dziesięciu dni grania, udało mi się właśnie trafić dwa razy te standardowe paczki N F T, no i właśnie wyposażyłem sobie mojego wombata. W chwili obecnej, jak widzicie, uzbierałem sześć tysięcy punktów. W tym sezonie w puli nagród mamy dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i podobnie jak w sezonie poprzednim, przelicznik tutaj wygląda następująco, że jeden punkt jest to zero przecinek zero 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 jeden dolara, czyli sto tysięcy punktów to około dolara, także trzeba troszkę tutaj zbierać. Nagrody trafiają do nas kilka dni po zakończeniu sezonu. I tak jak powiedziałem wcześniej, ten sezon trwa do dwudziestego trzeciego marca. Ja za poprzedni sezon otrzymałem tutaj zero przecinek czternaście waksa, ale tutaj tych punktów miałem zdecydowanie mniej, miałem mniej N F T-ków, no i y, wtedy po prostu kilka dni tylko grałem y, w tą grę. Dodatkowa sprawa, jaka tutaj jeszcze jest i jaką zapewniają nas twórcy, To uruchamiają y, stronę, gdzie będzie można y, te N F T-ki y, levelować, to znaczy po, po złączeniu kilku na przykład kapeluszy, level naszego y, N F T-ka, bo tutaj jak widzimy mamy level pierwszy, będzie mógł wtedy wówczas być podniesiony. I ja na ich Discordzie znalazłem już wiadomość, że ta strona została uruchomiona i że to już działa. Nazywa się to blending, czyli będzie można z czterech kart takich samych zrobić level kolejny wyższy, czyli jakbyśmy mieli cztery, tutaj pokazane jest na przykładzie klapków, no to klapek, to one po prostu będą miały level dwa, jeśli połączymy je cztery na tej właśnie stronie. Niestety na tą chwilę nie wiem, jak na tą stronę dojść, ona mi się tutaj nie otwiera. Czytałem właśnie tutaj w komentarzach, że na tą chwilę działa to na pewno z poziomu aplikacji na telefon. Być może jest to pierwszy dzień uruchomienia tego i pewnie może, mogą być jakieś problemy, ale możliwe, że na dniach wszystko to będzie tutaj działało. Także jest to kolejna opcja, gdzie będzie można te swoje N F T-ki i swojego Wombata w dalszym ciągu ulepszać. Jak widzicie, ten czas tutaj u mnie już dobiegł. Za chwilę powinny tutaj pojawić się te punkty, które mi się należą za ten mój pięciominutowy bieg mojego Wombata na poziomie piątym. Tak jak powiedziałem, oprócz paczek można sobie kupić tutaj również same itemy i sprawdzimy, jeśli chodzi o paczki. Najtańsze kosztuje w tym momencie niecałe osiem waksów, standardowa paczka, czyli ponad dwa i pół dolara. Jeśli chodzi o itemy, czyli przedmioty, takie najtańsze kosztują w tej chwili jeden przecinek siedemdziesiąt jeden waksa, czyli około pięćdziesięciu y, kilku centów. Tak wygląda, jeśli chodzi y, sprawa marketu. Przypominam o y, zafollowowaniu ich konta na Twitterze. Tutaj mają różne giveawaye, no i również możecie zobaczyć ich konto na Discordzie, ich kanał, ponieważ tutaj też jest sporo informacji. Wracając jeszcze do naszego Wombata, widzę, on jeszcze tutaj mi tych punktów nie pokazało, czyli jednak te pięć minut, o, jest, pokazało się, o, odświeżyłem. No niestety zniknęło, natomiast dodało mi tam, z tego co pamiętam, czternaście punktów za ten pięciominutowy run. Wyślemy sobie go jeszcze raz. Niech sobie leci. Natomiast tak pokrótce wyglądają zmiany. Twórcy gry zapewniają, no i przypominam, że oczywiście jest to jeszcze wersja bety. Oni będą z każdym nowym sezonem dodawali kolejne y, możliwości w tej grze, tak więc z niecierpliwością czekamy. Jak widzicie tutaj też ten mój Total Mining Power, widzę, że po dodaniu tych N F T-ków wzrósł, ponieważ pamiętam, że same dziewiętnaście N F T-ków dało mi dziewięćdziesiąt pięć mocy wydobywczej, a w tej chwili mam jej sto piętnaście. Także każdego dnia ten mój wombat podnosi level. Tak wygląda działanie, moi drodzy, jeśli chodzi o ten nowy sezon. Myślę, że to będzie tyle z mojej strony. Podzielcie się w komentarzach, czy już gracie, czy macie tu jakieś fajne wyniki, czy udało Wam się złapać jakieś fajne, e, N F T-ki. No i przede wszystkim, e, podzielcie się też, e, łapką w górę, jeśli materiał Wam się spodobał. A ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam. Cześć.